Witam. W tym wideo będę mówił o technicznej stronie spawarek transformatorowych podających drut spawalniczy. Ktoś by mógł tutaj powiedzieć: człowieku, przecież są nowe technologie, a ty będziesz mówił tutaj o transformatorach? No. Zobaczymy, jak bardzo tego typu spawarki mogą się różnić, zaglądając im do środka i czytając ich schematy elektryczne. Jak działają takie spawarki? Otóż główną częścią składową spawarek transformatorowych jest transformator. Obniża on napięcie z 230 V do około 30-40 V, a z przekładni transformatora wiemy, że obniżając napięcie po stronie wtórnej, możemy zwiększyć natężenie prądu uzyskane z takiego transformatora. Duży prąd pozwala na uzyskanie wysokiej temperatury w łuku elektrycznym, który to topi metal punktowo i doprowadza do zespolenia łączonych elementów. Ale sam łuk elektryczny nie wystarcza, aby nasz spaw był solidny. Potrzebujemy ochronę miejsca spawu przed elementami atmosferycznymi. W związku z tym stosuje się drut spawalniczy z topikiem, który w wysokiej temperaturze topi się i osłania miejsce spawu, albo spawa się w osłonie gazów. Można spawać w osłonie gazów nieaktywnych, takich jak argon lub hel, i ten proces zwany MIG stosuje się głównie przy łączeniu takich metali jak aluminium. W tym procesie gaz zabezpiecza spaw, ale sam nie ulega przemianie. Innym procesem jest tak zwany MAG i tu stosuje się gazy aktywne, które zmieniają swoje właściwości w trakcie procesu spawania. Jest to najczęściej dwutlenek węgla lub też jego mieszanki z argonem. Tak więc jeżeli sprzedawca reklamuje swój migomat do spawania bez gazu, to to samo co piwo bezalkoholowe. Trzeba być naprawdę zdesperowanym, żeby narąbać się czymś takim. Mam tutaj dwa modele spawarek. Obydwa mogą pracować bez gazu, z drutem zawierającym topik, jak i z gazem. Obydwie mogą pracować w technologii MAG, to jest z gazem aktywnym. Jedna z nich może współpracować z podajnikiem drutu spawalniczego do spawania aluminium w technologii MIG, to jest z gazem nieaktywnym. Mamy tu pokrętła do ustawienia prędkości podawanego drutu spawalniczego i przełączniki do ustawiania prądu spawania. W tej spawarce z wyższej półki mamy mechanizm podawania drutu wykonany w większości z metalu. Widzimy też, że kable na wyjściu mają polaryzację, którą można zmienić.
Czytelną instrukcję ustawień w zależności od grubości spawanego materiału. Przełącznik do spawania z pistoletem do aluminium. Tańsza spawarka ma podajnik wykonany w większości z tworzywa sztucznego, popularnie zwanego plastikiem. Tak jak poprzednia, ma możliwość zmiany polaryzacji, co świadczy o tym, że jedna i druga ma na wyjściu na elektrodach prąd stały. Instrukcja ustawień nie jest już tak przejrzysta, ale jest. Zobaczmy, co takie spawarki mają w środku. Oczywiście mamy tu transformator, dławik, diody prostownika na radiatorach, elektrozawór do gazu, elektronikę sterującą posuwem drutu, silnik podajnika drutu, kondensator elektrolityczny i wiatrak chłodzący. W tej spawarce mamy transformator główny, dławik, prostownik z diodami na radiatorach, wentylator chłodzenia, elektronika sterująca posuwem drutu i tam w głębi silnik podajnika drutu. W tej tańszej spawarce nie ma kondensatora takiego jak w poprzedniej, ale czy ma to jakieś znaczenie i czy można to poprawić? O tym będziemy mówić. Spójrzmy na schematy elektryczne tych spawarek. Pierwsza, tańsza, transformator główny, zasilanie, strona uzwojenia pierwotnego, elektronika sterowania posuwem drutu. Bardziej interesuje nas, co się dzieje po stronie wtórnej transformatora. Zasilanie silnika posuwu drutu, prostownik i dławik. Dlaczego jest tutaj prostownik i dławik i czy w każdej spawarce tak jest? Otóż transformator działa tylko przy napięciu zmiennym. Bez prostownika i dławika mielibyśmy na wyjściu spawarki prąd sinusoidalny. Wytworzony łuk elektryczny zapalałby się i gasił z częstotliwością 50 Hz. Zależy nam na tym, aby ten łuk był stabilny. Dlatego wolimy napięcie stałe na elektrodach. Sam prostownik jednak przerzuciłby nam tylko tą dolną część sinusoidy na górę. Ale w dalszym ciągu łuk byłby wygaszany do zera i odpalany na nowo. Dlatego w układzie dodaje się dławik, a czasami i kondensator.
Taki dławik przeciwstawia się nagłym zmianom napięcia prądu elektrycznego. Kiedy płynie prąd w naszym układzie, dławik przepuszcza go, a w jego rdzeniu wytwarza się pole magnetyczne. Napięcie w obwodzie leci w dół, a dławik mówi hola hola, pole magnetyczne w nim zanika i indukowany jest prąd. To działa trochę tak jak twoja żona. Mówisz jej, kochanie, umówiłem się z kolegami, idziemy w sobotę do pubu na piwo, będziemy oglądać mecz. Na co ona ci odpowiada, działając jako ten dławik w układzie, kochanie, w sobotę to idziemy na obiad do mojej mamusi. Kiedy cewka ta staje okoniem, robi dobrą robotę, bo lekko wygładza nam te pagórki. Pamiętacie? Chodzi nam o stabilny łuk elektryczny. Jesteśmy już bliżej celu. Ale ta lepsza spawarka miała jeszcze kądziora. Spójrzmy do jej schematu. Kondensator spina nam elektrody na wyjściu. W czasie, kiedy płynie prąd, kondensator ładuje się, a kiedy jest z górki, zgromadzona w nim energia wygładza nam te pagórki. No to jesteśmy już prawie w domu. Zobaczmy te przebiegi na ekranie oscyloskopu. Mam tu transformator, mostek prostowniczy, kondensatory i cewki. Włączam oscyloskop. Spokojnie, <laughs> muszą się nagrzać lampy. No i sami widzicie, na jakim sprzęcie ja tu muszę pracować. Przepaliła się lampa. Nie będzie pokazu. Trudno. Oczywiście te spawarki to są jakieś tam kolejne. Moja pierwsza... Pierwsza była Jolka. No dobra, ale my tutaj o spawarkach mówimy. Moja pierwsza spawarka to tanie urządzenie z sieci sklepów w Stanach Zjednoczonych Harbor Freight. Spawarki już nie mam, ale został mi się schemat. Była to spawarka pracująca tylko z drutem w otulinie z topikiem. To była frustracja, a nie spawarka. Jak widzicie, uzwojenie wtórne transformatora wychodziło prosto na elektrodę spawalniczą i krokodyla. Spawarka była strasznie opryskliwa. Siała śrutem niemiłosiernie. Taka sama w budowie jest ta najtańsza spawarka Parkside dostępna w Polsce. Goły transformator. Na wyjściu spawasz prądem zmiennym. Oczywiście można ją usprawnić. Wstawić mostek, ale taki wysokoamperowy, kądzior elektrolityczny, przy czym tu uwaga na polaryzację, no i dławik. Parę zwojów grubego, izolowanego drutu na rdzeniu. Oczywiście modyfikacje takie robisz na własną odpowiedzialność.
Zaglądaliśmy do środka spawarek, spójrzmy na krokodyle i do pistoletów. Krokodyl tutaj jest taki sobie. Lepiej wymienić go na jakiś z miedzianymi kontaktami dla lepszego styku. Tania spawarka ma w rękojeści włącznik i zawór do gazu. Czyli zmieniając pistolet w swojej spawarce pod tytułem goły transformator przerobiony na napięcie stałe, możesz nawet spawać z gazem. Ten tutaj ma już miedziane styki i solidną sprężynę. Droższa, bardziej profesjonalna ma tylko sam włącznik. Elektrozawór gazu siedzi w obudowie spawarki. Ja wiem, że są inne urządzenia do spawania, na elektrody, inwertorowe, wielofunkcyjne kombajny. To wideo było o spawarkach transformatorowych z podajnikiem drutu spawalniczego.